Agata Duda włączyła się aktywnie w upamiętnienie zmarłego w poniedziałek prezydenta Gdańska, Pawła Adamowicza. Pierwsza dama potwierdziła, że nawet w tak dramatycznej chwili, musimy być ponad podziałami. Przy okazji zachwyciła swoją nienaganną stylizacją. Agata Duda wraz z mężem uczestniczyli w spotkaniu Korpusu Dyplomatycznego. W jego trakcie uczczono tragicznie zmarłego prezydenta Gdańska symboliczną minutą ciszy. Agata Duda postanowiła uczcić Pawła Adamowicza. Nienaganna stylizacja i wspaniałe zachowanie publika docenia nie tylko aktywne uczestnictwo małżeństwa Dudów w wydarzeniu, ale i zwraca się przy tym uwagę na nienaganną prezencję pierwszej damy. Nie od dziś wiemy, że Agata Duda potrafi optymalnie dobrać strój do rangi i nastroju wydarzenia. Tym razem padają same wyrazy uznania. Pierwsza dama wystąpiła w wieczorowej, ale stonowanej kreacji. Portal Plejada, przykładający szczególną wagę do oceny kreacji wpływowych postaci życia publicznego, ocenia suknię Agaty Dudy w samych superlatywach. Czerń, delikatnie mieniące się złoto, zaduma. Komentatorzy doceniają klasę pierwszej damy typowa dla chwil zadumy i żałoby czerń, delikatne prześwity, ciemny płaszcz. Tak prezentowała się na spotkaniu Korpusu Dyplomatycznego Agata Duda. Choć tematem spotkania były stosunki międzynarodowe i kulisowe rozmowy z dyplomatami, zwyczajnie nie dało się przejść do porządku dziennego bez nawiązania do tragedii z Gdańska. Musimy przyznać, że pierwszej damie znakomicie udało się połączyć oba aspekty. Razem z prezydentem Andrzejem Dudą, który przyodział garnitur i muszkę, para prezentowała się olśniewająco. Tym większy szacunek dla pierwszej damy. Dobór kreacji i upamiętnienie zmarłego prezydenta Pawła Adamowicza potwierdziło klasę i modowy gust pierwszej damy.
Co jak co, ale w kwestiach modowych Agacie Dudzie nie można zarzucić nawet drobnej pomyłki. Agata Duda, chociaż rzadko angażuje się w debatę publiczną, teraz wyraźnie zdaje się angażować w próbę uczczenia zmarłego Pawła Adamowicza. Pierwsza dama pojawiła się obok męża podczas mszy, która miała na celu upamiętnić śmierć prezydenta Gdańska. Polacy, pomimo różnic poglądów, teraz starają się wspólnie i godnie uczcić pamięć mężczyzny. Brutalny atak na gdańskiego polityka przyniósł wiele druzgocących konsekwencji. Ci, którzy się angażują w dyskusję o nienawiści w mediach w polskiej scenie politycznej. Pogrzeb Pawła Adamowicza odbędzie się już w następną sobotę o godzinie dwunastej w Gdańsku.